W kolejnym odcineczku dzisiaj będziemy kosić zboże. Prawdopodobnie, ale jeszcze zobaczymy. Tamtą będziemy zwalać, co wcześniej kosiliśmy. Dzisiaj jest 30 stopni. Palimy dużego, odjeżdżamy małym. Trzeba podjechać pod tamtą przyczepę, wyciągnąć. Wiecie, jak jest. No dobra. U nas za wczorem padało, dzisiaj jest ładnie. A tego dużego pod przyczepę podepniemy, jak pożyczymy. Ale na razie zobaczymy. Cofamy. I bierzemy małego traktora. Ten zostaje, żeby był tam przejazd. Więc dobra. Działamy. A właśnie przyszedłem, tata odwala. Tam właśnie na przyczepie jest. Supluje, jak widzicie. Ja tutaj odgarniam dalej, bo już się nazbierało. Tak jest właśnie zrobione. Deskami dookoła wywapnowane. Włączę was na statyw, dam was, nie włączę, sorry. Na statyw tutaj jest stare zboże. Tu was dam na statyw. Coś pod muzyczkę nagram. Działamy.
Suche, kosimy. Jedziemy. Kosimy, kosimy, jedziemy suche, bo później powiem co jak, ile wilgotności. Zaraz będzie zbiornik pierwszy. I coś idziemy bram. No i kosimy, prawie zbiornik, zobaczcie. Czubata przyczepa ledwo Rusek ciągnie. Po tym polu, wam powiem. Tam jest, wiecie, ciężkie podjeżdżanie trzeba. No jedziemy po przyczepę. Przerwało coś. Tam jest ciasno, przez to po prostu nic już nie nagrywałem, bo ciasno tam, wiecie, wjechać, nie chcę zboża gnieść. Teraz będziemy owies ciąć. Jak tu dokosi, to owies. Jeszcze tyle zostało i prawie zbiornik i czubata przyczepa. Ładnie, co? Jeszcze pojedziemy po jedną przyczepę. To będziemy mieli razem trzy. Suche jak pieprz, wam powiem. Żniwa na całego. Jak to mówią. 2025 rozpoczęte. No i jedziemy z przyczepą, zaraz pojedziemy po drugą i kosimy. Bo w nocy deszcz nadają podobnie. Deszcz ulewny, pewnie popada, może nie, no. Nie wiadomo. Może, a może nie, no. Nigdy nic nie wiadomo.
O. 4,5 tonówkę prowadzimy. Tutaj chyba worki może trzeba, nie wiem, zobaczymy. No i jedziemy! Po trzecią przyczepę. Kombajn tnie. Jedną przyczepę uciął. Dalej zobaczymy, jak to będzie. Jadę już tędy, jedę jak po śląsku albo po wieśniacku. Po wieśniacku, jak to mówią, co? Dobra, jedziemy. Dzisiaj aby sami we dwójkę z tatą, goście podjeżdżali. Brat też, niestety albo stety. Widzicie, jaki teraz plac, kanałek. Jak ładnie wody trochę przybyło. Jedziemy, następną prowadzimy. 3,5, nie, 4,5 chyba też jest. Nie, nie patrzałem, tak. Ładnie została, samochód jedzie, nas mija. Nie ma co się spieszyć, pomalutku jedziemy. Ja z przyczepą po szosie nie powinienem w sumie jeździć, bo nie mam uprawnień, ale tyle co tamtego to da się radę. Jak nikt nie jedzie, to jest git. Już ty nie owies. Idziemy zobaczyć, ile jest na tamtej przyczepie. Na szybko. Słoma, wam powiem, że sucha, ale raczej dzisiaj prasować nie będziemy, bo no bo nie zdążymy i zwalać i to i tamto, więc wiecie. Nie wiem, czy zdążymy w ogóle wszystko ściąć. O, tyle usypało. Nie tak źle, co? Dobra, idziemy. No i tak to się właśnie u nas odbywa, jak widzicie.
A jeszcze jak ktoś u nich u
No.
Tak.
Tyle owsa ukosiliśmy, ma 14% wilgotności, więc dalej nie tniemy. To na razie zostaje. Ten kawałeczek tam już skoszone. Jedziemy po tamtą przyczepę. Coś się chmurzy. Może tamte pszenżyto skosimy, zobaczymy, bo słoma też jest mokra. Kombajnista u siebie kosił, to łowiec był suchy. A u nas no nie zazbyt taki. Wiecie jak jest. Jedziemy. To tam dosypiemy, tam gdzie rusek jeszcze na tamtej co jest. To też tata na belkę usiądzie. I jedziemy. Zwalamy. Ja tu ogrodziłem taką deską, bo już tyle o, już nasypane. Tata tam też zwala. Jeszcze tam trochę zostało. Ciuś pomaga. Popada, bo się chmurzy. No sporo, sporo, jest, ładna gromada. A u was jak tam? Żniwa się rozpoczęły, czy nie? Potem wam powiem datę. Co i jak, który. Jak co roku, rurą leci. Tata tu, tam, ja tu i robota jakoś idzie pomału. Dobra, działamy.
Idziemy, podjeżdżamy. Tą folię trzeba też się pozwijać, bo leży. Wiadomo, jak co roku kombajnu wam nie będę nagrywał, bo nie mogę. Więc wiecie jak jest. Więc podjeżdżam przyczepą. Mama mówi, że będzie padać. A wy mówicie, zdążymy czy nie zdążymy? Chyba zdążymy. <laughs> Jak nie, to będzie źle. Jak to mówię. Podjeżdżamy. I łogiń. I będzie filmik u kolegi, jak wozimy. Wozimy. I żniwa będą pokazane. Nie wiem, jaki długi filmik, ale coś tam będzie na pewno. No i czubata przyczepa. Nie zmieści się więcej tam. Zwaliliśmy prawie, nie do końca, ale dużo nie zostało. Widzicie, jak usypana szczubem. Jeszcze by rozgarnął, to jeszcze by może ciut weszło, ale nie ma co, cofamy. Tam bliżej się stodoły trzymamy, bo wszystko dzisiaj nie zwalimy. Więc resztę jutro. Cofniemy letko. Jedną ręką to wam powiem, że ciężko. Zaraz ruskim tą podjadę. Tam taki kawałeczek zostało. Kombajn może widzieliście, może nie, ale tyle to tam. Wiecie jak jest. No dobra. Ten to nie czuje tej przyczepy. Dobra, idziemy po małego Ruska i podjeżdżamy teraz. No i wjeżdżamy, dziadek przyjechał. Wjeżdżamy przyczepami, bo dzisiaj nie zdążymy zwalić. Tu się 8:30 chyba, czy 10. Tyle nasypało. Więc wjeżdżamy. Tu chyba małym będziemy wjeżdżać, bo jest mniejszy, zwinniejszy, jak to mówią. Coś wam nagram. Bo dzisiaj się za późno, w poniedziałek będziemy zwalać, bo dzisiaj jest sobota.
Rusek idzie jak dzik. Raczej dzisiaj prasować to już nie będziemy. Jedzie dziadek od tamtej strony. Od szopy, od podwórka. Wam powiem, że dało się we dwójkę, to dało się, więc dzisiaj nie będziemy już zwalać. Chowamy. Jedziemy. Duży stoi. Mały ciąga. A wjeżdżamy z drugą furą, bo tam będziemy sypać. Oj. Dzisiaj jest 26 lipca. Sobota, mówię, powiem wam datę co i jak, bo czasami zapomnę, musicie mi wybaczyć. Chmurzy się, jak widzicie, przyczepy pochowane. Mam nadzieję, że odcineczek wam się taki spodoba. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, widzimy się w dalszych odcinkach. A co dalej, to zobaczymy, bo jeszcze zostało trochę zboża do cięcia, to wam też coś nagram. Wam powiem, że no zbiornik. Czubata przyczepa, żeście widzieliście owsa. Może jeszcze dzisiaj sprasujemy, zobaczymy. Więc na razie, do zobaczenia.